Głos zabierze burmistrz miasta i gminy Kórnik Jerzy Lechnerowski.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym finale, dwudziestym trzecim już finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Szanowni Państwo, organizatorem od początku tej orkiestry jest głównie Kórnickie Towarzystwo Pomocy Społecznej, to musimy powiedzieć, bo to i tutaj nie, nie była wymieniona wcześniej pani Krystyna Janicka, ale to nie tylko pani Krysia, Robert, który prowadzi, ale cały sztab ludzi zaangażowanych w tą akcję. Państwa, stowarzyszenia biorą udział, a wszyscy tylko po to i po to tutaj jesteśmy, żeby zbierać na bardzo szczytny cel. W tym roku pieniądze są zbierane dla, dla tych najmłodszych, czyli dla, dla dzieci, ale na diagnostykę onkologiczną oraz dla osób starszych, no tak, <laughs> żeby godnie przeżyli swoją starość, proszę Państwa.
Dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uważamy za otwarty.
Trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy uważamy za otwarty.
Trzyma!
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba. Tu mam o nas, a głowa ma bredzi. Na myśl o wieczorze nie mogę usiedzieć. I będzie pięknie i miło ogromnie, niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Nie mów, że nikt cię nie kocha. Nie. Nie mów, że nikt cię nie potrzebuje. Nie mów, że nikt o tobie nie myśli. Nie. I nie mów, że nikt nie chce cię znać. Wystarczy o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. O, good Lord. Nie myśl, że nic dla ciebie nie ma. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie się nie troszczy. Nie. Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie. I nie myśl, że ty jesteś najgorszy. Nie. Wystarczy o odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. Starczy o, o, odrobina nadziei, pozytywne myślenie wszystko odmieni. E, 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 e.
trzysta siedemdziesiąt po raz drugi i moi drodzy, trzysta siedemdziesiąt po raz trzeci sprzedany.
Słuchajcie, zapalamy!
Gratuluję, zapraszam!
Zapraszamy fotoreporterów. Łukasz Grzegorowski, Kórniczanin, chodź człowieku zrobić zdjęcie. Jest już Łukasz. sześć tysięcy po raz pierwszy. Krystyna nie śpi, nie śpi, Krystyna, nie śpi. sześć tysięcy po raz pierwszy. Szanowni Państwo, pozwolimy, zobaczcie te serduszko, pewnie będziecie mogli zobaczyć je też w Kórniczaninie, o ile Łukasz zrobił yy, zdjęcie.
Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, widzę.
Szanowni Państwo, Kórnickie Złote Serduszko dwudziestego trzeciego finału, który dzisiaj ma miejsce, drogą licytacji za sześć tysięcy złotych.
Przechodzi na własność pana Andrzeja Tylendy.
Wielkie brawa! Wielkie brawa!
Widać ciągle widzę więcej, coś się stale słyszy więcej. Nie zatrzymuj się, będzie czas, gdy zatrzymasz się, nie dogonisz nas. Bo pędzimy wciąż, w końcu jesteśmy ludźmi. Zatrzymać się to jak oddychać później. Każdy wmawia nam, że trzeba być silnym, a skoro ty nie jesteś, ja nie jestem inny. Widzisz górę, ona ciebie widzi, nie? Kiedy stanie obok ciebie. Widzisz górę, ona ciebie widzi, to ty uwielbia i zje sumienie. Widzisz górę, ona ciebie widzi, nie? Kiedy stanie obok ciebie. Widzisz górę, ona ciebie widzi, to ty uwierzysz i zje sumienie. Gdy zatrzymasz się, to będziesz podeptany przez ślepych umysłów w głowie z marzeniami. Trzeba mieć marzenia, ale i rozsądek, by dać Trzymać się i z góry. Widzisz chmurę, ona cię nie widzi, kiedy staje obok ciebie. Widzisz chmurę, ona cię nie widzi, bo ty biegniesz przez jej sumienie. Widzisz chmurę, ona cię nie widzi, kiedy staje obok ciebie. Widzisz chmurę, ona cię nie widzi, bo ty biegniesz przez jej sumienie.
Dobra, jedziemy.
Na uboczu głównej drogi przy zamkniętej cicho siedzą tak, zaczone lekką biedą. Mają własny swój ciasny świat, śpiewamy! Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. Tutaj w nocach krąży każdy krok, nawet gdy masz doskonały plan, żadna władza nie przeszkadza, by wyjechać stąd! Wow! Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. I się bawimy się!
Skupił rzadko piłce, kiedy kopnie kogoś los, no nie polecisz, nie masz szans. Góry przecież tu szerokie masz. Jedziemy! Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. Małe miasteczka, trzy ulice, jeden bar, okna pełne sennych par. Śpiewamy razem? Małe miasteczka. Głośno! Sennych par. Dobra, Robercik. Małe miasteczka, małe miasteczka, małe miasteczka, Woro Wojtuś i małe ja, małe miasteczka, małe miasteczka. Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo serdecznie. O, pięknie, pięknie. Jeszcze raz spróbujemy? Małe miasteczka, małe miasteczka, trzy ulice i, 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 i. Jeden bar. Dobrze, słuchajcie, jeszcze raz na basie Robert Barbarowski! Za perkusją Wojciech Silnik! Słuchajcie, śpiewa i gra Paweł Kur, Centrala pięćdziesiąt siedem!
Wielkie brawa! Tego jeszcze nie było! A będzie znowu latem na Podzamczu, z tego co słyszałem. Dzięki, Paweł. Słuchajcie, szanowni